Cześć, witam Was serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr z tej strony i będzie losowanko, czyli Rowan, sto sztuk Rowana, Sifchain, bo Rowan jest na Sifchainie, także przejdziemy zaraz do losowania, żeby na przyszłość yy, moglibyście brać udział w następnych konkursach, które będą już na stablecoinach. Yy, przypomnę, że trzeba subskrybować nasz kanał, lajkować i komentować i dane filmy w danym tygodniu brane są pod uwagę, losowany jest film i później osoba pod tą nagrodę. Także przejdźmy sobie do losowania i mieliśmy od ostatniego losowania raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem filmików. siedem filmików było. Także przechodzimy sobie na liczby losowe. Od jeden do siedem, to już nam mówię, ostatnia nagroda z tego, z tego konkursu została do losowania i później będą właśnie, tak jak mówię, stablecoiny. Za tydzień, czy tam nie wiem, kiedy ruszymy z pulę, musimy sobie jakoś z chłopakami ustalić i ruszymy niebawem z, z tymi nowymi. Także losujemy tutaj liczbę losową. Wynik numer siedem. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Co nowego w Kryptopiszczy. I to był osiemdziesiąty piąty odcinek i plus airdropy. Także weźmiemy sobie link z tego. Zaraz pewno i tak ruszy filmik jak zawsze. Skopiuję. O. Jak są reklamy, to samo to ruszy. Dobra.
Before you go and start trading, I
No, za, zatrzymaj się. I teraz idziemy na YouTube Picker. Wklejamy filmik. Kopiujemy, raczej klikniemy na podwójne komentarze, żeby nie były. Losujemy czterdzieści pięć komentarzy. I teraz losujemy osobę. O, co się przesuwasz tak?
I zobaczymy, kto wygra. Krystian Formela. Dzięki za podsumowanie rynku. Także my też dziękujemy za komentarz i subskrypcję na naszym kanale. I zapraszamy do dalszych ogląd-, oglądania naszego, do dalszego oglądania naszego kanału. No i do następnych konkursów, które będą. Także sto Sifchainów, y, a czyli z, z ekosystemu Cosmos, czyli na blockchainie Sifchain wygrałeś sto Rowanów. Zapraszamy po odbiór i gratulujemy zarazem. Y, jak skontaktować się z nami, pod, y, pod filmikiem będzie, y, adres naszego Gmaila, gdzie napiszesz do nas i ustalimy odbiór nagrody. Także to będzie na pewno wysyłane na portfel Keplr. Jeżeli go nie masz, to sobie go załóż i Sifchain znajdziesz sobie. No, otwiera się Keplr. Jest to tutaj ta pozycja i Rowan, w każdym razie ich kryptowaluta. Fajnie, mają też gie-, własną giełdę zdecentralizowaną. Fajna sprawa. Także gratulacje jeszcze raz i pozdrawiam wszystkich. Dziękuję wszystkim za komentarze, za lajki i subskrypcje. I nowe osoby zapraszam tak samo do subskrybowania i brania udziału w naszych konkursach. Także trzymajcie się, cześć!